Wszystko zaczęło się od jednego pieca, zapachu chleba i marzenia, które narodziło się w powojennej Bydgoszczy. Feliks i Stanisława Sowa nie mieli łatwego startu. Brakowało dosłownie wszystkiego, a przede wszystkim produktów. Była za to odwaga, spryt i ogromna determinacja. Kiedy cukier i mąka były na wagę złota, pomagała rodzina, przyjaciele i życzliwi ludzie, by piec mógł ciągle pracować. Bo tu nie chodziło o wypieki, chodziło o nadzieję. Z czasem pojawiły się kolejne ręce do pracy, aż w końcu powstał tort, który zmienił wszystko. Lekki biszkopt, owocowy dżem i gęsta mleczna czekolada. Smak, który na zawsze zapisał się w historii cukierni Sowa. Mała rodzinna pracownia rosła mimo ograniczeń. Powstawały nowe wypieki, nowe punkty, a cukiernia Sowa była rozpoznawalna daleko poza Bydgoszczą. Do firmy dołączyło drugie pokolenie, Małgorzata i Adam, a wraz z nimi kawiarnie, miejsca spotkań, rozmów i zapachu świeżo mielonej kawy. Później przyszedł większy zakład, kolejne sklepy i słodkości, które stały się ikonami. Nieważne, czy to Bydgoszcz, Warszawa, Londyn czy Berlin, wszędzie ten sam smak, ta sama jakość, ta sama historia. Były jubileusze, nowe logo, magiczna mostowa, własna czekolada z Paryża czy kawa palona specjalnie dla Sowy. A potem trzecie pokolenie, Aleksandra i Michał, którzy wnieśli pasję, świeże spojrzenie i nową energię. Przyszły światowe nagrody, mistrzowskie tytuły, kolejne punkty sprzedaży i nowa odsłona Sowy. Z bistro, lunchami i pieczywem prosto z pieca. Dziś, po 8 dekadach, Sowa to coś więcej niż cukiernia. To historia pracy ludzkich rąk, rodzinnej pasji i smaku, który łączy pokolenia. I choć zmieniło się tak wiele, jedno pozostaje niezmienne. Tu wciąż wszystko zaczyna się od pasji, najlepszych produktów i miłości do słodkich chwil. Dziękujemy, że jesteście częścią tej historii. Cukiernia Sowa.